Mamy nowego rzutnik. Jak nie idzie traktora pożyczyć, no to jest inny sposób. Zapraszamy jutro, godzina dwunasta, na mini sparring pomiędzy Rybnicką Kuźnią a Falubazem Zielona Góra. Jeszcze fajnie idzie to nam. Dzisiaj my szykujemy tor na jutro. Trwa teraz praca przy torze. Mateusz właśnie teraz równa tor na jutro. Potem się zajmiemy startem. No i co dwie głowy to nie jedna, jak to mówią. I to jest jak dwóch pracuje, jeden siedzi, to źle. Zapraszamy do sprzątania też naszego klubu, żeby odnowić, nowe siatki dać. I, i zapraszamy serdecznie. Co wtor- poniedziałki, wtorki i środy cały czas my tu jeździmy, ale czasami nie jeździmy, ale zależy od pogody. Zapraszamy też na jutro.